Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie chciałbym Wam powiedzieć, czego nie dowiecie się od fanów waporyzacji. Czyli mówiąc przewrotnie, chciałem opowiedzieć Wam po prostu o najpopularniejszych mitach na temat waporyzacji suszu. To one wypływają z pytań, które od Was dostaję i, i też z tego, co słyszę czasami od znajomych, którym pokazuję waporyzatory. Więc chciałem się z tymi paroma mitami dzisiaj rozprawić. Dobra, to co? Lecimy. Ok, więc pierwszym takim najpopularniejszym mitem, który często słyszałem, jest to, że waporyzacja się nie opłaca, a wolę wydać te x złotych na, na susz. No jasne, można, można tą kasę wydać na susz i przeliczając cenę waporyzatora na, na gramy suszu, może to pewnie na, niektórym, na niektórych zrobić wrażenie. Natomiast to, to jest myślenie krótko, krótkofalowe. No bo jasne, na przykład taki Mighty, który kosztuje tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, no to jest, to jest spora inwestycja. Natomiast patrząc na to z drugiej strony, jest to sprzęt, który jest drogi na początku, ale potem dzięki niemu oszczędzasz susz tak naprawdę, czyli zużywasz go dużo mniej niż podczas palenia. No i w dłuższej perspektywie ten, to się po prostu opłaca. Mój Mighty ma akurat cztery i pół roku już, także jak widzicie jest to, jest to sprzęt, który wyszedł mnie około, około poniżej dwustu złotych na, na rok do tej pory, a jestem pewien, że zaoszczędziłem dzięki niemu o wiele, wiele więcej. No bo krótko mówiąc, do każdej inhalacji zużywam tutaj około zero przecinek jeden, zero przecinek piętnaście, czasami zero przecinek dwa grama. Podczas kiedy paliłem, no to, to standardem było, że było to, było to zero przecinek pięć. No i licz, przymnażając to razy, razy wiele dni, <laughs> wiele okazji, waporyzator naprawdę, naprawdę się, się zwraca. No i to się wiąże z drugim mitem. Waporyzatory mają ceny z kosmosu. Jasne, one są, mogą być obiektywnie drogie, w sensie coś, co kosztuje ponad tysiąc złotych, jest po prostu drogie. No ale z drugiej strony to jest w, w dużej mierze kwestia jakości wykonania. Możecie kupić oczywiście dobre bardzo nawet waporyzatory premium w cenie, w cenie o ponad połowę niższej, typu Fury Edge. One, on też jest wykonany, jeśli chodzi o, o jakość, naprawdę bez najmniejszego zarzutu z mojej strony. Natomiast ogólnie waporyzatory, najczęściej ich cena jest odbiciem albo ich jakości, albo ich wydajności. Czyli zazwyczaj te, które są szczególnie drogie, jak na przykład Mighty, są szczególnie wydajne, czyli, czyli warto w nie zainwestować, no bo krótko mówiąc oszczędza się na, na suszu ich użytkując, więc to jest jedno. Natomiast w przypadku, w przypadku nawet takich waporyzatorów tańszych, które kosztują tam po pięćset sześćset złotych, No, te ceny jasne, one wciąż są, wciąż są spore, ale to jest, to jest, pamiętajcie, że to jest urządzenie, które dostarcza pary, którą wdychacie do swojego organizmu. Czyli nie chcielibyście, żeby to było na przykład urządzenie, które jest zbudowane z jakichś mało pewnych materiałów, które mogą się topić, odgazowywać w trakcie użytkowania, no bo krótko mówiąc to potem wdychamy. To musi być bezpieczne, no a materiały dobrej jakości są droższe niż te jakości wątpliwej. No i, i krótko mówiąc, jeśli zależy wam na waporyzatorze, który będzie miał różne certyfikaty poświadczające bezpieczeństwo jego stosowania a, i, i będzie ogólnie uznawany za, za sprzęt dobry, no to, to niestety jest to większy wydatek niż, niż waporyzator z AliExpress, no ale, ale waporyzatorów z AliExpress po prostu nie należy kupować, no bo one mogą być niebezpieczne dla zdrowia i, i to nie jest żadna oszczędność, kiedy jest kosztem, kosztem waszego zdrowia. Więc tak, waporyzatory obiektywnie mogą być uznawane za drogie, no ale to z czegoś wynika. To wynika z tego, że, że są pewnej e, określonej jakości te materiały, tak ażeby korzystanie z tych urządzeń było bezpieczne. No a po drugie te modele, modele faktycznie szczególnie wydajne, no mogą być droższe, no ale to jest coś, coś za coś, prawda? A, dobra, kolejna sprawa, waporyzacja nie działa równie dobrze co palenie. No to jest, to jest mit chyba, chyba najpopularniejszy. No ale on wynika z tego, że najczęściej jest wygłaszany przez osoby, które spróbowały waporyzatora gdzieś tam przelotnie u kolegi, nie wiedząc jak się z tego korzysta, a, i bardzo szybko wyrobiły sobie opinię, która jest, krótko mówiąc, niesprawiedliwa, no bo tak naprawdę różne waporyzatory są mniej bądź bardziej skomplikowane, trzeba ich korzystać z nich przez jakiś czas, żeby, żeby z nich korzystać prawidłowo. Nie wiem, są waporyzatory bardzo proste, typu, typu VapCap, który, który nie będzie, nie będzie drogi, ale, ale będzie dawał efekty naprawdę, naprawdę solidne. I w przypadku osób, które się właśnie przesiadają z palenia, wydaje mi się, że VapCap to jest, to jest najlepsze rozwiązanie, no bo ta para tu jest, jest trochę cieplejsza, no i działanie jest bardzo, bardzo intensywne. A więc krótko mówiąc, wydaje mi się, że wszystkie osoby, które mówią, że to nie działa równie dobrze co palenie, po prostu, po prostu nigdy nie korzystały z waporyzatora w sposób prawidłowy albo nie korzystały z dobrego waporyzatora. No bo łatwo się jest zniechęcić korzystając ze sprzętu niskiej jakości albo nie umiejąc go użytkować, ale gwarantuję wam, że, że gdybyście mieli okazję spróbować porządnego waporyzatora i wiedzieli, jak go używać, no to, to nikt przy, przy zdrowych zmysłach nie byłby w stanie na dłuższą metę upierać się, że, że waporyzacja działa słabiej, no bo przyswajamy tych substancji więcej. Inną sprawą jest natomiast to, że sporo osób myli działanie substancji z działaniem toksyn, no bo podczas spalania jest wydzielana cała masa e, różnych nieprzyjemnych substancji typu e, substancji smolistych, które są często, część z nich jest rakotwórcza, tlenku węgla, no i to wszystko przytruwa nasz organizm, no i to nie jest działanie samych, samych roślin, no tylko tego wszystkiego, co, co wdychamy. Wiele osób myli właśnie to połączone ze stanami niedotlenienia z jakąś fazą, a, a to nie do końca tak jest. W związku z tym waporyzując czujecie samo działanie rośliny, które jest, krótko mówiąc, czystsze niż to działanie, które otrzymacie po wdychaniu dymu i przytruwaniu się nim. A, więc To jest to. Kolejnym mitem jest to, że, że w przypadku osób, które mają bardzo dużą tolerancję, waporyzacja nie ma sensu. To, to nie jest tak, ale często bierze się to stąd, ten mit, że, że osoby, które mają bardzo dużą tolerancję, na przykład walą wiaderka albo korzystają kilka razy dziennie z dużego bonga, no potem próbują jakiegoś małego przenośnego waporyzatora typu, nie wiem, X-Max Starry czy, czy Phoenix Mini, no i stwierdzają, że, że, to, że to nie jest to. No i jasne, bo to nie jest, to nie jest ten sam kaliber urządzenia. Zwróćcie uwagę, że ktoś, kto korzysta, nie wiem, właśnie z tego już przysłowiowego wiaderka czy, czy z bonga dużego, robi to w domu i to jest sprzęt z założenia stacjonarny, a próbuje się go porównywać a z sprzętem waporyzatorem przenośnym, który będzie ok dla użytkownika, który, który używa na co dzień bibułek i to będzie w stanie mu zastąpić to doznanie. Natomiast jeśli ktoś sam na co dzień dostarcza sobie turbo mocnych doznań, na przykład przez, przez takie metody palenia, o których wspomniałem, no to korzystając z waporyzatora również powinien korzystać z waporyzatora odpowiedniego kalibru, typu na przykład Volcano albo Herborizer, którego recenzję znajdziecie u mnie na kanale, macie linka teraz tu na górze. Są waporyzatory stacjonarne, które mają naprawdę ogromną moc, no i po prostu trzeba używać adekwatnych waporyzatorów, a jeśli się ma naprawdę bardzo roz, rozbuchaną tolerancję, żeby, żeby móc powiedzieć, czy to, czy to działa, czy nie. Jasne, że jak użyjecie czegoś słabego, czy tam słabszego, mniejszego kalibru, no to ten efekt nie będzie zadowalający, ale gwarantuję wam, że, że użycie takiego, nie wiem, Flower Pota czy, czy Herborizera, no to, to zadowoli nawet osoby z największą tolerancją na świecie. E, dobra, no i kolejny mit, ostatni już, ostatni już w tym filmiku, który chciałem rozwiać, to jest to, że waporyzacja powoduje różne choroby płuc, na przykład odkładanie się wody w płucach, czy chorobę zwaną EVALI. A to jest pomyłka, która wynika z tego, że po angielsku słowo vape, czyli ogólnie vaping, może się odnosić zarówno do waporyzatorów do suszu, jak i do e-papierosów i waporyzacji liquidów, kartridżów, do, do takich olejków z T H C, które są bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych. No i przez to, że to słowo jest takie samo, no to to wszystko jest często wrzucane do, do jednego worka i później w tłumaczeniu na polski te artykuły wychodzą, że to jest o waporyzacji. Natomiast to wszystko się dotyczy do waporyzacji liquidów. Po pierwsze takich właśnie jak w papierosach, po drugie takich jak w kartridżach, często tych kartridżach z czarnego rynku, gdzie była cała afera, że był octan witaminy E dodawany do, do kartridżów, żeby je rozrzedzić, zwiększyć ich objętość na czarnym rynku. No i krótko mówiąc, jasne, ja e-papier-, e-papierosów nie popieram, nie zachęcam nikogo do nich, uważam, że to faktycznie może być niebezpieczne. Natomiast wszystkie dotychczasowe badania nad waporyzatorami do suszu wskazują, że, że jest to zdecydowanie mniej szkodliwe niż, niż palenie suszu i w dużym, dużym stopniu bezpieczne. W każdym razie wszystkie osoby, które przestawiają się z klasycznego palenia na waporyzację, odczuwają dużą ulgę, jeśli chodzi o różne symptomy powodowane przez palenie, a na przykład Mighty jest też sprzedawany w Polsce również jako Mighty, jako w wersji Mighty Medic, która jest przeznaczona dla pacjentów stosujących medyczne konopie. No i to jest urządzenie, które ma status wyrobu medycznego, więc naprawdę zarówno to urządzenie, jak i wdychana z niego para jest bezpieczna dla zdrowia, co potwierdzają badania. A więc jasne, vaping, e-papierosy, kartridże może powodować szereg chorób płuc, natomiast nie mylcie tego z waporyzacją suszu, bo to jest po prostu inna, inna bajka i nie ma co tutaj tych rzeczy ze sobą porównywać. Dobra, więc to było pięć mitów, które, które chciałem omówić i, i rozwiać. Dajcie znać, jak wam się podoba taka formuła filmików, czy chcecie takich filmików więcej, czy mniej, czy może wolicie po prostu klasyczne, klasyczne recenzje, inne filmy o waporyzacji. Bardzo jestem ciekaw waszego zdania. Dobra, jeśli film wam się podobał, pamiętajcie o kciuku w górę, pamiętajcie o tym, żeby dać suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. I co? I do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!